Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnych ulubieńcach. Dzisiaj, słuchajcie, już są ulubieńcy listopada, ten czas leci tak nieubłaganie. No i cóż, przygotowałam dla Was tak naprawdę dzisiaj samą pielęgnację. Jest tylko jeden tusz do rzęs, także jeżeli jesteście ciekawi, co takiego dla Was mam w tym miesiącu, no to zapraszam do oglądania. I jak zwykle na samym początku chciałam Was zachęcić do tego, żebyście subskrybowali kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Będzie mi z tego powodu naprawdę bardzo miło, bo zawsze to Wam powtarzam, że tak naprawdę to dla Was nagrywam te filmy, więc jeżeli z Waszej strony nie ma aprobaty, nie ma e, chęci oglądania, no to niestety w żaden sposób mnie to nie motywuje do dalszej ciężkiej pracy, a nie ukrywam, że taką chętnie będę dla Was wykonywać. I tak jak wspomniałam, w dniu dzisiejszym mam dla Was praktycznie samą pielęgnację, w tym jeden naprawdę fajny, bardzo fajny lek. I od niego zacznę. Słuchajcie, to jest Akneroxid. Akneroxid dziesięć jest to maść, która jest oparta na benzoilu, czyli takim e, składniku aktywnym, który ma przyspieszyć, który ma leczyć zmiany e, skórne. Na mnie ten okres, który mamy teraz, czyli tą pandemię i obowiązek noszenia maseczek, mm, zarówno na zewnątrz, jak i w przestrzeniach publicznych, no i teraz już również w miejscach pracy, bardzo negatywnie wpływa na moją brodę, na moje, no po prostu na moją skórę. Mam bardzo dużo zmian skórnych. No i powiem Wam, że ten Akneroxid jest to, jest, jest to po prostu maść w takiej zwykłej tubce plastikowej. E, tutaj mam jej pięćdziesiąt gram. Tylko że to jest, moi drodzy, Akneroxid dziesięć, bo jest jeszcze Akneroxid pięć. On kosztuje około dwadzieścia osiem złotych. I tutaj jest to maść, yy, tak jak mówię, oparta na tym jednym składniku głównie, która ma leczyć naszą skórę. I ja faktycznie ją zaczęłam stosować, kiedy tam nie mogłam sobie poradzić z moją brodą. I od tamtej pory jest po prostu niebo a ziemia. Ym, moja twarz jest zdecydowanie w lepszym stanie. Zresztą widzicie, to wszystko już mi praktycznie zeszło. Skóra się mocno wysusza i to prawda, i ona dość mocno schodzi, ale możemy sobie z tym poradzić jakimikolwiek peelingami, nawilżaniem, a dla tego efektu, który mamy, no to myślę, że warto się przemęczyć te kilka dni i po prostu, <laughs> że tak powiem, przecierpieć. Ona, ta maść ma, ma działanie antybakteryjne, e, przeciwłojotokowe, jak również złuszczające. Generalnie powinniśmy ją stosować od raz do dwóch razy dziennie, e, w sensie na dobę.
E, I niewielką, cieniutką warstwę wsmarować w zmienioną, e, znaczy zmienione miejsce. No i wystarczy po prostu poczekać, aż to przeschnie. E, nie zaleca się stosowania tego na całą twarz, ja też tego nie robię. Aczkolwiek jeżeli miałam tak dużo tutaj zmian w obrębie brody, to całą brodę tak naprawdę smarowałam, żeby tam te niedoskonałości, te zmiany skórne się nie przestrzeniały dalej. E, tutaj producent informuje, że ten cały proces leczenia trwa mniej więcej od czterech do dziesięciu tygodni. E, nie zgodzę się z tym, słuchajcie, dlatego że tak jak u mnie, no to trwało maksymalnie tydzień i naprawdę, nawet jak, jak Wam mówiłam we vlogu, we vlogmasie pierwszym, który już na kanale się pojawił, e, że w momencie, kiedy posmarowałam sobie zmianę tutaj na czole, ona mi na drugi dzień przepięknie wyschła. I to było niesamowite, także ja Wam Akneroxid bardzo, bardzo polecam, jeżeli macie jakieś zmiany skórne. I jeżeli już mówię o Akneroxidzie, to słuchajcie, te, właśnie żeby ukoić może teraz tą twarz, żeby ją tak uspokoić i nawilżyć. Przepraszam Was, że się tak tutaj smyram, ale coś mnie... Mam jakiegoś włosa, którego nie mogę zlokalizować i mnie strasznie drażni. To chciałam Wam polecić um, tonik. To jest tonik z The Body Shopu, który możecie kupić już za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Często są promocje, teraz zresztą na święta też jest dużo promocji. Tego toniku mam dwieście pięćdziesiąt mililitrów i to jest, słuchajcie, British Rose. To jest y, żelowy tonik. Jak wiecie, ja już całkiem sporo go zużyłam. Używam go mniej więcej już tak regularnie dwa miesiące, może troszkę więcej. E, on jest mega wydajny. Ja go stosuję, po prostu nalewam go na rękę, rozcieram i wsmarowuję w twarz. Jak widzicie, on nie jest klarowny, bo tutaj w środku nam pływają płatki róży, jak również fragmenty aloesu. I właśnie ten żel, ten tonik ma nam zapewnić takie ukojenie, nawilżenie, wyciszenie naszej skóry. Bardzo fajnie się właśnie sprawdza mm, po tym Akneroxidzie. A właśnie, jeszcze a propos Akneroxidu, pamiętajcie, że trzeba go nakładać na mocno oczyszczoną, znaczy na dokładnie oczyszczoną twarz. To jest bardzo istotne. E, ale wracając już do The Body Shopu i do tego toniku. Jest to e, produkt wegański, e, nie zawiera w swoim składzie alkoholu. Naprawdę bardzo przyjemnie wpływa na moją skórę taką e, mieszaną, jak wiecie. Naprawdę jestem z niego bardzo zadowolona. Nie... Przepięknie pachnie, naprawdę pięknie, pięknie pachnie. Takim, on jest taki subtelny, kosmetyczny, ale nie jest jakiś taki drażniący. Bardzo przyjemnie, naprawdę. E, nawet dla samego tego <laughs> można go polecić. On jest wśród oczywiście bestsellerów The Body Shopu. E, I ja jestem naprawdę, pomimo tego, że jest wegański, że nie zawiera alkoholu, mm, no i oczywiście jest też term- testowany dermatologicznie, co jest chyba dla każdego oczywiste. No cena sześćdziesiąt złotych, no to jest troszkę sporo, ale tak jak mówię, często zdarzają się promocje, więc myślę, że warto spróbować. I e, teraz chciałam Wam pokazać dwa kremy pod oczy. I zacznę od tego e, tańszego i też taki o, o takim, że tak powiem, delikatniejszym działaniu. I to jest, słuchajcie, Bielenda, którą możemy kupić już tak naprawdę od osiemnastu złotych.
E, jest, jak widzicie, taka mała tubeczka, tu mamy piętnaście mililitrów i to jest, słuchajcie, z tej serii Red Ginseng przeciwzmarszczkowy krem pod oczy wygładzający dzień, noc. I tutaj w składzie mamy koreański czerwony żeńszeń, japońskie grzyby shiitake. Słuchajcie, ten produkt bardzo fajnie, mm, tak jakby... Znaczy tak, za-, jeżeli chodzi o ten produkt, to nie możemy się spodziewać, że ym, on jakoś bardzo nas mocno nawilży, bardzo dobrze wygładzi tą powierzchnię e, pod oczami, e, czy chociażby, nie wiem, e, mocno spłyci wszystkie zmarszczki. Nie, Bielenda naprawdę wypuściła bardzo fajny produkt, który, słuchajcie, jest zasadniczo dedykowany do cery dojrzałej. Jak wiecie, ja już jestem po trzydziestce, no i nie uważam się jeszcze za osobę ze skórą dojrzałą, niemniej jednak stwierdziłam, że e, czytając opinię o tym produkcie, stwierdziłam, że warto go kupić. Generalnie e, on nam nawilża, tak, jak najbardziej, delikatnie spłyca drobne zmarszczki, ale naprawdę przy regularnym stosowaniu nie obciąża tej powierzchni pod oczami. Świetnie sprawdza się pod makijaż, ponieważ korektor nie zjeżdża, nic się nie bryli, e, tak wiecie, nie zbiera w zmarszczkach, naprawdę fajnie, e, fajnie działa. Em, tutaj mamy napisane, że to jest krem, który skutecznie poprawia wygląd i kondycję cienkiej, delikatnej skóry wokół oczu, nawilża, wygładza, ujędrnia i wzmacnia skórę pod oczami. No tak jak mówię, on ma bardzo delikatne działanie, więc jeżeli jesteście osobami, e, które nie potrzebują jakiegoś silnego działania, silnego nawilżenia oraz silnego działania przeciwzmarszczkowego pod oczami, to serdecznie Wam go polecam. Szczególnie, że kosztuje dziewiętnaście złotych, więc no jest naprawdę warto. E, Red Ginseng to jest w ogóle cała linia kosmetyków przeciwzmarszczkowych, e, i one są inspirowane pielęgnacją azjatycką, bogatej, e, w której bogate formuły bazują na połączeniu koreańskiego czerwonego żeńszenia, japońskich grzybów shiitake oraz naturalnych składników pochodzących z Azji, które zapewniają skórze głębokie nawilżenie oraz stanowią skuteczny system rewitalizujący, zapewniający piękny wygląd cery, która jak cera Azjatyk staje się gładka i wygląda na młodszą niż jest w rzeczywistości. Produkt jest oczywiście testowany dermatologicznie. Jeżeli chodzi o tubkę, no to jest naprawdę bardzo wygodna w aplikacji, ponieważ słuchajcie, mamy tutaj taki dzióbek. Wystarczy tak naprawdę położyć sobie pod oczami, potem rozsmarować okrężnymi ruchami, tak masować skórę i jest to bardzo wygodne, bardzo praktyczne. Tak jak mówię, stosujemy rano i wieczorem, takie jest zalecenie producenta. Ja z tego kremu jestem bardzo zadowolona. Kolejny produkt pod oczy, który chciałabym Wam pokazać, jest to, słuchajcie, A V A Eco i to jest Aloe Organic Anti-Aging Krem e, pod oczy również. Jak widzicie, to już jest w moim przypadku kompletne denko, zostało mi tylko na dnie, więc już staram się wyskrobywać.
I jest to um, również bardzo fajny, już troszeczkę silniej działający produkt, ponieważ w swoim składzie zawiera opuncję figową, która ma naprawdę fajne działanie właśnie odżywiające, nawilżające i trochę napinające naszą skórę. Również oczywiście jego zadanie, jego, jego zadaniem jest um, spłycanie widocznych zmarszczek, nawilżanie, kojenie tej skóry, napinanie jej. Naprawdę fajnie się sprawdza, tak podobnie jak tamten krem z Bielendy, oczy po nim nie szczypią, nie łzawią, nie są zaczerwienione, nie podrażnia oczu, nie jest intensywny w zapachu. E, zawiera również, słuchajcie, beta-glukan, który jest pozyskiwany z pędów owsa. Zawiera w swoim składzie również emolienty z oliwek, jak również olej makadamia. Tutaj e, ten krem, tak jak mówię, jest troszeczkę silniej działający, również jest, tak jak no, wielokrotnie już wspomniałam Wam, jest e, przeciwzmarszczkowy i wydaje mi się, że jest na pewno kremem mocniej nawilżającym. E, ja już go no, bardzo długo używałam. Jeżeli chodzi o cenę, to jest za piętnaście mililitrów mamy trzy, płacimy trzydzieści złotych, czyli pojemność jest taka sama, a cena dwukrotnie wyższa. E, no i różnica jest taka, że tutaj mamy pompkę. Więc tak jak już w tym momencie tak naprawdę skończyłam, to już tutaj mi to wystrzeliło trochę, bo tutaj mamy taki biały produkt, biały krem, lekko żółtawy. Zapach jest mniej przyjemny niż po przypadku Bielendy, zdecydowanie jest mniej przyjemny, ale skóra staje się od razu taka nawilżona, troszeczkę nawet bardziej napięta. No i jak widzicie, krem się bardzo szybko wchłania, ponieważ już się wchłonął, skóra jest lekko taka mm, klejąca, ale to w niczemu nie przeszkadza. Ten produkt używałam wyłącznie na noc, właśnie ze względu na to, że jest troszeczkę taki klejący, trochę cięższy i bałam się po prostu, jak będzie reagował mój, jak będzie reagował mój korektor pod oczy, czy po prostu nie będzie się zbierał i nie będzie to mało efektownie wyglądać. No i została mi ostatnia rzecz, którą chciałam Wam pokazać w tych ulubieńcach. I to jest, kochani, tusz do rzęs. I to jest nowość od Eveline. Jest to ten tusz Viva Full Volume and Definition. I to jest ta maskara, która jest pogrubiająco rozdzielająca. A tak naprawdę, jak wiecie, Eveline wypuściło dwa tusze razem z tym podkładem Match Perfection. No, jest ten i jest taki podkręcający, który jest zielony bądź niebieskawy ma opakowanie, ale stwierdzam, że ten pogrubiająco wydłużający ma zdecydowanie lepsze działanie podkręcające, e, znaczy inaczej, bo on jest pogrubiająco rozdzielający, ma lepsze zadanie, lepsze działanie wydłużające i podkręcające niż tamten, ale naplątałam. E, ma on, kosztuje on dwadzieścia dwa złote, pojemność mamy dwadzieścia dwa złote, pojemność mamy standardową. Jest on w kolorze czarnym i mamy go dostępnego ze szczoteczką, słuchajcie, silikonową, taką dość cienką, zaokrągloną, która naprawdę fajnie nasze rzęsy rozdziela. Tak jak mówię, jest czarny, nie osypuje się, nie odbija, ładnie rozdziela, możemy nałożyć kilka warstw i tak ten produkt nam jakoś bardzo się nie zbierze, nie, nie, nie będzie wyglądał mało efektownie. E, bardzo go lubię, używam go do zalotki i dla mnie efekt jest naprawdę wystarczający. I cóż mogę Wam więcej na temat tego tuszu powiedzieć? Tak naprawdę no, Zdecydowanie bardziej polecam Wam ten różowy od tego niebieskiego, bo wielokrotnie od wielu osób słyszałam właśnie, że ten lepiej podkręca, lepiej wydłuża, pogrubia. Ja co prawda tego pogrubienia jakiegoś takiego intensywnego u siebie nie zauważyłam, ale jeżeli chodzi o takie działanie właśnie wydłużające, podkręcające, to zdecydowanie tak. Uff. I to by było, słuchajcie, na tyle. Mało tych ulubieńców. Teraz jak już nie nagrywam ich z Agatą, no to niestety mm, tych produktów jest mniej, ale niemniej jednak nadal to są produkty bardzo dobre, e, zarówno jakościowo, e, jak i e, jeżeli chodzi o cenę. Staram się przynajmniej, żeby te ceny zawsze były też, te produkty były w takich dość rozsądnych cenach. No dobrze, kochani, nie będę już przedłużać tego odcinka. Mam nadzieję, że z czegoś korzystaliście. Polecam Wam na pewno ten Akneroxid, zresztą wszystko Wam polecam. To już tylko zależy od tego, co Wam w danej chwili potrzeba. Pamiętajcie proszę, żeby subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Klikając dzwoneczek będziecie mieli przypomnienia o kolejnych odcinkach. Wpadajcie na Instagrama. No i słyszymy się w kolejnych ulubieńcach na koniec grudnia, a w zasadzie to już po nowym roku, to już będzie rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Także zapraszam Was na vlogmasy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!